Janek rozgrzewa serwis i jak zaczynamy serwis, to na pół kortu, od góry i Janek stara się kończyć u góry, nie? Bardziej pod drugi, tak, nie?
Mhm.
Żeby wyszła rakieta w górę i żeby potem tutaj kończyć w ten sposób, z pronacją. Dobra, a spróbuj krócej za siatkę. No właśnie, tak, żeby poczuć tutaj na początku to uderzenie, dlatego nie od razu z końca, tylko najpierw z pół kortu. Dalej. Dobra, bardziej bokiem przy drugim. Tak, żebyś za szybko się nie otwierał, bo jak jesteś przodem, to wtedy ci leci bardziej w slice.
Mhm.
Tak, dłużej bokiem musisz wytrzymać i wejść pod piłkę bokiem. Tak, i jakby rakieta idzie od lewej do prawej, wyrzut może być do przodu leciutko na lewo, ale rakieta idzie od lewej do prawej. Dobra, jeszcze parę i idziemy z końca.